Należy dotrzymywać danego słowa. Nawet a w zasadzie, zwłaszcza gdy to słowo jest dane samemu sobie. I skoro po pierwszym sensie filmu Aftersan w reżyserii Charlotte Wells, obiecałem sobie dać temu filmowi jeszcze jedną szansę, w ogóle nie nakłoniony do tego ekstremalnie pozytywnymi opiniami znacznej większości współoglądających, tak teraz przychodzi czas rozliczenia. Żeby nie było, że odchodzę od tematu wyścigu Skarowego, jedna nominacja w kategorii najlepszej roli pierwszoplanowej dla pola Mescala. Czy Aftersun po ponownym obejrzeniu, odarty z oczekiwań, zyskuje w oczach nawet najbardziej zagorzałych cyników? To skomplikowane, jak to zazwyczaj bywa. Ja nazywam się Józef Poznar, to jest coś obejrzanego. Zaczynamy. La fotografia, c'est la vérité Et le 24 fois la par Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to co myślę, a myślę zawsze po polsku. It's very hard, very hard to make a movie period. To make a good movie is really a question of luck. I would say. Coś obejrzanego. Aftersun to zdecydowanie jeden z tych filmów, który wzmaga w swoim widzu myślenie. Oh! Powiedzmy, że filozoficzne. Zresztą, może nie jest to myślenie w kategoriach, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy, ale na pewno jest to film, który sięga. Sięga bardzo głęboko do indywidualnych, osobistych wspomnień każdej osoby, która go ogląda, i te przemyślenia i te wspomnienia mogą generować jakieś dalej idące przemyślenia. W moim wypadku są to przemyślenia bardziej związane z naturą filmową i tym, jak opowiadać historię, w jaki sposób sięgać właśnie do tych najbardziej intymnych zakamarków umysłu i duszy swoich widzów, aby... Wyciągnąć, aby uzyskać jakikolwiek oczekiwany rezultat, już skłamałem, na samym początku sugerując, że nawet po ponownym obejrzeniu, udało mi się jakkolwiek odrzeć after sun z jakichkolwiek oczekiwań. Nie jest to możliwe i im więcej i im częściej zderzam się ze ścianą i z takimi sytuacjami, tym bardziej dochodzę do wniosku, że najzwyczajniej w świecie nie da się obejrzeć jakiegokolwiek obrazu, bez, bez oczekiwań. Nawet idąc w ciemno, nawet idąc kompletnie. Nieświadomym na dany konkretny film, już od samego początku buduje się oczekiwania, i są to niejednokrotnie oczekiwania, na które twórca filmowy wpływu nie ma, bo mogą być one związane z tym, co ktoś inny powie, mogą być związane z miejscem, w którym dany obraz oglądamy, mogą być związane z całym zestawem i bagażem emocjonalnym, który się w momencie oglądania posiada. Drugi seans filmu After Sun w moim przypadku był pozbawiony aury tajemnicy, szukania i doszukiwania się tego, zgadywania, w którą stronę pójdzie ten film, bowiem cały zestaw wydarzeń zaprezentowanych na ekranie już znałem, już wiedziałem, w którą stronę to pójdzie, i wiedziałem też, czego w tym filmie nie uświadczę. Ale wciąż. Oglądając poszczególne sceny już od samego początku, wiedziałem, że powinienem czegoś szukać i to wpłynęło na to, w jaki sposób ten film odbierałem. Jest to rzecz, wydaje mi się niemożliwa do stłączenia zarówno z perspektywy filmowego twórcy, jak i z perspektywy filmowego odbiorcy. Bo koniec końców obcujemy ze sztuką, a sztuka przecież uwielbia być subiektywna, uwielbia być filtrowana przez indywidualny zestaw emocji. To tylko utrudnia samą dyskusję o kinie tak subiektywnym, kinie tak impresyjnym, jakim jest film Aftersan. Ale to, że coś jest trudne, nie powinno nikogo powstrzymywać przed wykonaniem i zrealizowaniem zaplanowanego sobie Zadania. I nie jest to pierwszy raz, kiedy próbuję się zmierzyć ponownie z jakimś dziełem. Przychodzi mi na myśl podwójny seans Titan, który sobie jakiś czas temu urządziłem. I jest to film, który, jak sam argumentowałem, zyskał przy drugim obejrzeniu, w momencie, gdy zostaniemy pozbawieni tego elementu szoku, gdy już wiemy, czego się spodziewać, i ten szok nie stoi nam na drodze do właściwego, pełnego interpretowania zobaczonego obrazu. Ale też wielokrotnie zdarza mi się oglądać filmy po prostu po raz drugi, bo je lubię, bo je uwielbiam i wyciągać z nich więcej i więcej, bo są w tym wdzięczne. Tutaj dochodzi aspekt pewnego zjawiska psychologicznego, że my jako widzowie lubimy oglądać to, co znamy. Piosenki, które nam się podobają, zaczynają nam się podobać za którymś kolejnym przesłuchaniem, w momencie, kiedy już zdążą zapisać się w naszej pamięci. I w tym aspekcie nie jestem w stanie ocenić, czy drugi seans, After Sun, podobał mi się bardziej. Dlatego, że wyciągnąłem z niego więcej, czy dlatego, że ten film był mi już po prostu trochę bliższy. Bo już trochę więcej z niego pamiętałem z poprzedniego seansu i teraz mogłem wrócić do tej pamięci. I to tym bardziej ciekawe, że motyw pamięci, wspomnień, sięgania w jakieś najbardziej zapomniane rejony naszej pamięci, jest jednym z głównych motywów przewodnich filmu After I wydaje mi się, że reżyserka Charlotte Wells doskonale zdaje sobie z tego sprawę. I wie, że gdy obcuje z taką tkanką, powiązaną z pamięcią, z emocjonalnym stosunkiem do wydarzeń z przeszłości, z nostalgią może pozwolić sobie na o wiele więcej. Może sobie pozwolić na rzeczy, które w bardziej standardowym, bardziej konwencjonalnym filmie nie byłoby możliwe. I właśnie ta pewność pozwala mi stwierdzić, że After Sun, pomimo tego, że to debiut, debiut, pierwszy film pełnometrażowy tejże reżyserki, który miał swoją premierę na tygodniu krytyki filmowej w Cannes i tam zyskał nagrodę Jury i odbił się ogromnym echem po całym świecie i zyskał poklask zarówno krytyków, jak i widzów, że to film bardzo dojrzały. Bardzo świadomy w warstwie formalnej na tyle na ile można ją odseparowywać od filmów tak bardzo impresyjnych doskonale złożony to na pewno nie jest film dla każdego ale zachęcałbym żeby każdy spróbował dać temu filmowi jakąś szansę To, co charakteryzuje kino dojrzałe, to ogromny kredyt zaufania powierzony swojemu widzowi już w zasadzie od pierwszej sceny. Bo pierwsza scena filmu After Sun w reżyserii Charlotte Wells jest sceną dość mocno determinującą cały następny stosunek, jaki można mieć do tego filmu. Otwiera się ona sceną nagrywaną kamerą cyfrową, bardzo popularną na przełomie milenium takiej właśnie urywki, zdjęć, nagrań z wakacji. Widzimy w niej scenę między. Córką a ojcem, i córka od po prostu pyta swojego ojca o to, kim chciał być, gdy miał tyle lat, co ona, i jak to życie się potoczyło. Prosta scenka, niemalże rodzajowa, która odkrywa bardzo dużo na temat tego, co będziemy oglądać przez następną godzinę 40. Jednak to, co kluczowe, to, co jest tym właśnie kredytem zaufania danym w stronę widza, to to, gdzie ta scena jest osadzona, w jakim kontekście. Ponieważ nie jest to takie oczywiste i takie Łatwe do zauważenia, że tak naprawdę widzimy tę scenę z perspektywy włączonego telewizora, a w odbiciu tegoż, właśnie telewizora, jest sylwetka postaci już dorosłej, dorosłej kobiety, która ogląda ten materiał razem z nami. To, czy się dostrzeże tę bardzo subtelnie nakreśloną postać i sylwetkę, jest kluczowe do tego, czy będziemy interpretować ten film jako po prostu pocztówkę z wakacji, która rozwinie przed nami jakąś głębszą historię, czy Raczej jako nostalgiczną podróż, w którą wyruszamy wraz z tą nienazwaną, niepokazaną za dobrze główną bohaterką. Podczas pierwszego seansu, gdzieś tam niby to dostrzegłem, ale nie przywiązywałem do tego jakiejś większej wagi. Tutaj, za drugim seansem, miałem o wiele większą szansę zobaczyć, że już od samego początku Charlotte Wells rzuca swoim widzom takież właśnie okruchy, urywki. Pojedyncze kawałki układanki, którą musimy sobie ułożyć w głowie, tak jak właśnie główna bohaterka, także próbuje to zrobić. Jest w tym filmie takich scen cała masa, i to z kolei jest rzecz bardzo łatwa do zauważenia. To jeden z tych elementów, które najłatwiej jest docenić jak kreatywnie nakręcony jest cały film. Owszem, będzie tam dużo ujęć konwencjonalnych, ujęć, które wydają się być kompletnie zwyczajne, najłatwiejsze na świecie, ale z drugiej strony one są bardzo mocno poprzeplatane z ujęciami kreatywnymi, z urywkami postaci, które łapiemy kątem oka, bo znajdują się w kadrze w odbiciu telewizora, albo sceny, w których bohaterów nie widzimy, ale słyszymy i możemy się tylko domyślać, jaki zestaw emocjonalny im towarzyszy. To wszystko jest skonstruowane w konkretnym celu. Nadaje temu filmowi takiej atmosfery podglądactwa. To brzydkie słowo, kojarzone raczej z negatywnymi zachowaniami. Efekt uzyskiwany w wielu różnych filmach, by nie wspomnieć o tym najgłośniejszym, jakim jest okno na podwórze Alfreda Hitchcocka. Chyba najsłynniejszy film o podglądaniu, czy też Powiększenie Antonio Jednak to podglądactwo, które serwuje nam Charlotte Wells, jest trochę inne, o wiele bardziej niewinne. To podglądactwo małego dziecka, które obserwuje swoich rodziców w czasie rzeczywistym, ale nie dostrzega tych rzeczy, do których potrzebna jest optyka dorosłego człowieka. To są rzeczy, które wychodzą po latach, albo wywołane jakimiś przypadkowymi przypominajkami, konkretnymi zapachami, które przenoszą nas w świat odległy, albo wychodzą na drodze, Kosztownej i niekiedy dość bolesnej psychoterapii. Fakt, że Charlotte Wells jest w stanie wywołać ten zestaw emocji przy użyciu tak prostych środków wrazu, jak najbardziej zasługuje na pochwałę. Coś obejrzanego. Rzecz, z której śmiałem się dość mocno po pierwszym sensie filmu After Sun, to fakt, że jest to film wpadający w bardzo specyficzną niszę kina ludzi na wakacjach, gdzie te wakacje są oczywiście tylko przyczynkiem do rozbicia na czynniki pierwsze niebywale złożonych i skomplikowanych relacji międzyludzkich. Te wakacje to tylko powód, żeby od po prostu pojechać sobie z ekipą filmową w jakieś fajne miejsce i tam nagrać coś w innym otoczeniu, bo też Łatwiej jest pokazywać zachowania ludzi w otoczeniu dla nich obcym. Jest to o wiele prostsze z perspektywy konstruowania narracji. I jest dużo filmów, które ukazały się w poprzednich latach, które sięgają dokładnie po ten zabieg z lepszym bądź gorszym skutkiem. Jednak kino wakacyjne ma jeszcze jedną cechę, która jest dość istotna w kontekście omawianego filmu, jakim jest After Sun. To umiejętność, zdolność do wywoływania nostalgii. Można to potwierdzić bardzo prostym eksperymentem, który każdy może zrobić w swojej głowie. Które wydarzenia ze swojej przeszłości, ze swojego czasu wczesnego dzieciństwa pamięta się lepiej? Tę codzienność związaną z chodzeniem do szkoły i powrotem do domu? Czy jednak coś, co było przełamaniem tej monotonii? Wyjazd, gdziekolwiek by on nie był. Po prostu wyjazd w zmienione miejsce, gdzie tam te emocje są o wiele silniejsze i te wspomnienia zapisują się o wiele mocniej, gdzie lody smakują bardziej śmietankowo. Niż wtedy, gdybyśmy je jedli po prostu w domu. Ta muzyka, którą poznajemy po raz pierwszy właśnie podczas jakichś wyjazdów wakacyjnych i która zostaje z nami na zawsze opatrzona etykietą wspomnienia z wakacji, czy też jak to zwykł określić wielki polski poeta tako Hemingway, Pocztówka z wakacji lato 2019. Waka I chciałbym być w tym sprawiedliwy, ale niestety niekiedy to działa, a niekiedy nie działa. Ruben Ostlund w filmie W trójkącie w żaden sposób nie utylizuje tego aspektu wakacyjnego, w żaden sposób nie używa tego elementu, że całość wydarzeń dzieje się w sytuacji egzotycznej na wakacjach, żeby wywoływać w tym jakąś dodatkową emocję. On to robi po prostu po to, aby pokazać, proszę bardzo, obcujemy z bardzo bogatymi ludźmi, ekstremalnie bogatymi ludźmi, i mówimy o sytuacji, w której ty, widzu, prawdopodobnie nigdy się nie znajdziesz, ponieważ nie jesteś na tyle bogaty. I wiele innych filmów, także tych, które ukazały się w zeszłym roku, będzie właśnie robiło to w ten sposób. Natomiast Aftersan sięga po te wakacje, te banalne wakacje, wakacje w Turcji, na jakimś turnusie, w jakimś zwyczajnym hotelu, w którym nie dzieje się nic, właśnie po to, żeby zaserwować swoim widzom. Czyste, nienamalowane jeszcze płótno, w które oni swoimi emocjami będą mogli włożyć konkretny zestaw wspomnień. To trochę jak Call Me By Your Name. Tamte dni, tamte noce. Jeden z moich ulubionych filmów wakacyjnych, jeden z moich ulubionych filmów w ogóle, więc przepraszam, że się do niego odwołuję. Ale tamte dni, tamte noce doskonale były w stanie wywołać tęsknotę za wakacjami, których nigdy nie przeżyłem i nawet nie miałem szansy przeżyć, ponieważ nigdy nie byłem na wakacjach w latach 80., a tym bardziej w pięknych północnych Włoszech. Ale to, w jaki sposób ten film o nich opowiada. Pozwalał mi bardzo pięknie się przenieść w tamten świat, czuć jakobym też przeżywał te emocje, a nawet byłem w stanie dopasować swoje konkretne wspomnienia z wakacji, które też były związane z przeżywaniem pierwszej miłości, i dopasować je do tego, co przeżywał główny bohater tego filmu Elio. Aftersan robi to podobnie, ale wykorzystuje je jeszcze bardziej. Wakacje, czas przeżywania wakacji raczej kojarzy się z bardzo pozytywnym zestawem wspomnień, dlatego że wiadomo, no rodzice chcą, Zazwyczaj, żeby dla ich dzieci wakacje były czasem magicznym. Więc my oglądamy ten film i przeżywamy z 11-letnią bohaterką dokładnie te wakacje, które obiektywnie są, umówmy się, umiarkowanie ciekawe. Od można poleżeć na basenie, od można pójść i potańczyć na dancingu wieczorem, pójść do hotelu, przespać się, wrócić, nie wiem, pograć na automatach i tak dalej. To są raczej pozytywne emocje i ona ma pozytywne wspomnienia z tych wakacji. Ale to jest ta warstwa podstawowa. W warstwie ukrytej, ale nie jakoś mocno ukrytej, dostrzegamy też drugie dno, dostrzegamy też ten element bardzo smutny, element bardzo przygnębiający, niedosłowny, niewypowiedziany niekiedy, który rzutuje na te pozytywne wspomnienia z wakacji. Stymulowane przypominaniem sobie konkretnych wydarzeń, konkretnych nagrań, które na tych wakacjach były. Pod tym względem Charlotte Wells wykorzystuje ten motyw. W wakacji pierwszorzędnie i dokładnie tak powinno być to konstruowane. W warstwie fabularnej niewiele się dzieje. Nie są to najbardziej porywające wakacje w Turcji, jakie można sobie wyobrazić. After Sun nie jest filmem o bardzo nietypowych wakacjach, zdarzających się w szansie raz na milion. To nie jest film Sundown Michela Franco, który z kolei też opowiada o wakacjach, tylko no, z delikatnym plot twistem tego, co się najgorszego może na wakacjach wydarzyć. Film After Sun jest po prostu o tygodniu wakacji z ojca, z córką i oni sobie siedzą, leżą, przeżywają emocje, i widzimy ich relację, relację, która w sposób bardzo niewymuszony pokazuje, jak bardzo jest ona głęboka w pewnych aspektach, a jak bardzo płytka w pozostałych. Nie dzieje się w tym filmie zbyt wiele, i jest to pokusa, żeby na chwilkę przymknąć oczy i obudzić się już na napisach końcowych. To się może zdarzyć. I to jest kolejny czynnik, na który twórca filmowy nie ma wpływu. Czy jego widz będzie zmęczony, czy nie, czy zaśnie, czy nie zaśnie. No a wtedy zasnąć jest dość łatwo, to nie jest film przesadnie krzykliwy, a w ten sposób możemy stracić kilka, parę ładnych scen, które mogą być wskazówką do tego, co z tego filmu się wyciągnie. A co z tego filmu można wyciągnąć? Z jednej strony to tabula, Rasa, tak jak powiedziałem, trudno jest szukać w tym filmie jednoznacznej interpretacji o tym, o czym jest ten film. Każdy wyciąga z tego filmu coś zupełnie innego. I to jest świetne, dlatego że skoro nie ma w tym filmie jasnych wskazówek na to, co konkretnie się wydarzyło, no to wydaje się, że większość interpretacji może być prawidłowa. Niektóre są bardziej odklejone od rzeczywistości, jakichś takich rzeczy, które faktycznie zostały włożone, a niektóre mniej. Ci, którzy mają konkretnie wyrobione zdanie na temat tego, o czym jest ten film, Film, wydaje mi się, że mo może, może niespecjalnie, nie w pełni, nie w stu procentach zrozumieli o co chodzi, bo to film bardziej o. Poszukiwaniu odpowiedzi, niż o ich znajdowaniu. Ta wędrówka jest celem samym w sobie, a nie to, co znajdziemy na końcu tęczy. Pewność w tym, o co chodzi w filmie Aftersan, wydaje się być w najlepszym wypadku naiwna. Tak jak pewność na temat tego, co się konkretnie wydarzyło w naszym życiu 10, 15, 20, 25 lat temu. Pamięć bywa zawodna, pamięć bywa wykręcona. I są to rzeczy, które Aftersan pokazuje, no, rewelacyjnie. Coś obejrzanego. After Sun w reżyserii Charlotte Wells bryluje i doskonale odnajduje się w zasadzie filmotwórczej, jaką jest pokazuje, a nie mów. Wiele rzeczy jest niedopowiedzianych i wiele rzeczy w tym filmie ulega interpretacjom. W warstwie technicznej mamy ogromny wachlarz narzędzi, po które twórczy nie sięga, żeby właśnie skłonić widza do przemyśleń, żeby właśnie skłonić widza do przemyśleń, jak i do... Przemyśleń, ale nie tych związanych z myśleniem, ale bardziej z emocjami, żeby wytworzyć w widzu taki właśnie jakiś emocjonalny kociołek. Te zdjęcia, które są. Pięknie kreatywne. Ten montaż, który jest fragmentaryczny, poszarpany niekiedy, a przez to bardzo mocno kojarzący się z tym, jak działają emocje. Jedna z najpiękniejszych scen w tym filmie, ta, o której mówią wszyscy, ta, która jest zmontowana do utworu Freddiego Mercurego i Davida Boego Under Pressure, ona korzysta z takiego pięknego zabiegu, jakim jest stroboskop, który niejednokrotnie w filmach bywa używany po to, żeby pokazać akcję, Pokazać tempo, bo wiadomo, jest impreza, jest rave, musi być stroboskop, musi się dziać, trzeba zasłużyć na to ostrzeżenie przed seansem o możliwym wywoływaniu epilepsji. A tutaj, tutaj to pokazuje, w jaki sposób my sobie przypominamy rzeczy. Przypominamy sobie urywki, przypominamy sobie pojedyncze, wyrwane kadry, i gdzieś sięgając w ten tył głowy, musimy, musimy włożyć wysiłek, żeby połączyć te sytuacje, połączyć te pojedyncze kadry w jakiś płynny film. I to jest zachwycające. Rola Pola Maskala jest również zachwycająca, bo jest zniuansowana, jest niebywale subtelna. Nie wiem, czy na tyle subtelna, żeby zasłużyła na statuetkę, raczej nie, ale na pewno na tyle, żeby sprawiła, że Hollywood zaczęło się interesować polem maskalem. Szkoda, że nie ma nominacji za montaż, bo ta nominacja byłaby z pewnością zasłużona, no ale przecież nie można mieć wszystkiego. Czy warto obejrzeć film After Sun? Jak już powiedziałem na samym początku, tak. To film, z którym każdy mógłby spróbować się zmierzyć, przynajmniej po to, żeby zdeterminować, czy tego typu kino działa na tę osobę, czy nie działa. Czy tego typu kino działa na mnie? To skomplikowane. Nie będę udawał, że przeżyłem zwrot o 180 stopni wobec tego filmu, i za drugim sensem pokochałem go i rozpłakałem się jak dziecko, bo tego nie było. Z perspektywy emocjonalnej niewiele się zmieniło. No, może doszło parę dodatkowych ciarek na plecach właśnie wtedy, gdy można było usłyszeć znajomą muzykę, ale, ale bez przesady. Nie jest to film, który skrycie po ciemku wkradł się w moje serce i rozbił je na kawałki. Ale doceniam to, że w ogóle podjął taką próbę. I doceniam to, że podjął tę próbę z wykorzystaniem naprawdę rewelacyjnego zestawu narzędzi. After Sun to nie jest film idealnie skrojony pode mnie. Ale może będzie idealnie skrojony pod ciebie. Albo pod kogokolwiek innego. Nie darzę go olbrzymią sympatią, ale na pewno darzę go olbrzymim szacunkiem za to, co próbuje osiągnąć. I z ogromną ciekawością będę śledził dalszą karierę zarówno Charlotte Wells, reżyserki, i scenarzystki, jak i Pola Mescala, jak i wszystkich osób, które w te produkcje zaangażowane były. Można śmiało powiedzieć, że Aftersun to jeden z najlepszych debiutów, jakie ukazały się w zeszłym roku. I dowód na to, że jest czego się spodziewać, jeśli chodzi o kolejne, nowe pokolenie filmowców na całym świecie. To było coś obejrzanego na antenie akademickiego Radia Luz. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Trzymajcie się cieplutko. Papa. Pa. Coś obejrzanego.